trzy, dwa, jeden. Jazda! siedemdziesiąt. Krótki, cztery lewy i dwa prawy. Zacisk jeden po kuli i dwa lewy. Tnij i dwa prawy. Zacisk pół długi po kuli i dwa lewy. Tnij i krótki, cztery prawy, sześćdziesiąt. Trzy prawy, sześćdziesiąt. Dwa lewy, długi, po kuli, klej zewnątrz, osiemdziesiąt. Krótki, dwa prawy, plus wewnętrzną i dwa lewy, tnij i dwa prawy, długi, zaciska otwiera, śliski, siedemdziesiąt. Krótki, trzy prawy, płot, zewnątrz, osiemdziesiąt. Krótki, trzy prawy i trzy prawy, plus długi i dwa lewy, sześćdziesiąt. Ostrożnie! Trzy lewy, zacisk dwa, tnij do dwa prawy, plus długi, otwiera, śliski, sześćdziesiąt. Trzy prawy, sto dwadzieścia. Ostrożnie, śliski, bardzo, hak lewy, tnij i hak lewy, tnij, osiemdziesiąt. Trzy prawy, plus długi i krótki, trzy prawy, hamuj, hamuj, pięćdziesiąt, jeden lewy, siedemdziesiąt. Dwa prawy, zacisk, pół długi, przytnij wewnętrzną i trzy lewy, zacisk hak, plus i dwa prawy, plus tnij i hak prawy, plus i dwa prawy, długi, zacisk późny i hak lewy, plus i hak prawy, plus tnij i krótki, trzy lewy i trzy prawy, tnij i krótki, trzy prawy, plus tnij, dziewięćdziesiąt. Jeden lewy, pięćdziesiąt. Krótki, dwa lewy i cztery lewy, sześćdziesiąt. Hamuj. Nawrót prawy, tnij, siedemdziesiąt. Hak lewy plus ściska wewnętrzną do dwa prawy, tnij i trzy prawy, sześćdziesiąt. Jeden lewy, siedemdziesiąt. Ostrożnie, śliski, hak prawy plus tnij, otwiera, pół długi, dziewięćdziesiąt. Trzy lewy, tnij, do, krótki, trzy prawy, prawą i dwa lewy i cztery lewy, długi, zacisk dwa, tnij, sto czterdzieści.
Krótki, pięć prawy, czterdzieści, krótki, dwa prawy, tnij, wewnętrzną, ściska i dwa lewy, tnij, sto. Ostrożnie, hamuj, hamuj, krótki, trzy lewy, do śliski, bardzo, nawrót prawy, pół długi, dziewięćdziesiąt. Hak lewy plus długi, po kuli i dwa prawy, długi, zacisk i trzy lewy, do krótki, dwa lewy, tnij, ściska i ostrożnie, śliski, dwa prawy, tnij, ściska, bardzo śliski, bardzo, do, krótki, trzy lewy, sto, lewą, hak prawy, plus, nie tnij i krótki, dwa lewy, plus, max i krótki, cztery prawy i ostrożnie, hak lewy, długi, po kuli i hak prawy, plus, śliski i hak prawy, nie tnij i śliski, dwa lewy, długi, zacisk późny, osiemdziesiąt. Hak prawy plus siedemdziesiąt. Dwa lewy, długi, zacisk i ostrożnie, hak prawy plus długi, po kuli, otwiera, zamyka, śliski i dwa lewy, otwiera, max, do, trzy lewy, długi, lekki zacisk i krótki, trzy prawy i krótki, trzy lewy, sto dwadzieścia. Dwa lewy, zacisk, ściska, do, krótki, dwa prawy, nie tnij, ściska, siedemdziesiąt, dwa prawy i dwa lewy, tnij, meta lotna, przez metę.